Jest to opowieść o tym, jak osoby z niepełnosprawnościami odkrywają swój potencjał, realizują marzenia i udowadniają, że niemożliwe staje się możliwe. Poznaj Stowarzyszenie Krok za krokiem. Nie pracuję dla stowarzyszenia, ale czuję się częścią tej społeczności. Widzę uśmiechnięte twarze dzieci, młodzieży i dorosłych z niepełnosprawnościami, zaangażowanych opiekunów, terapeutów, wolontariuszy. Podziwiam ich determinację. Widzę, jak grają w siatkówkę, koszykówkę, jak ćwiczą na siłowni. To zmienia perspektywę. Pokazuje, że niepełnosprawność nie musi być ograniczeniem. To, co robią, to nie jest zwykła pomoc, to dawanie szansy na normalne życie, na rozwój, na spełnianie marzeń. To budowanie świata, w którym każdy ma swoje miejsce, niezależnie od swoich ograniczeń. Wierzę, że to, co dzieje się tutaj, zasługuje na rozgłos. Nie dlatego, że to wyjątkowe, choć bez wątpienia jest, ale dlatego, że pokazuje, co możemy osiągnąć, gdy działamy razem. Patrząc na ten kompleks, na tych ludzi, czuję, że jestem świadkiem czegoś wielkiego. To symbol tego, co możemy osiągnąć, gdy postanowimy czynić dobro. I wierzę, że każdy z nas ma w sobie tę moc. I ty możesz być częścią tej zmiany. Twoje wsparcie, choćby najmniejsze, może zdziałać cuda. Przekazując 1,5% swojego podatku na rzecz stowarzyszenia Krok za krokiem, pomagasz budować świat, w którym każdy ma szansę na lepsze jutro.